Drodzy widzowie, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym postaram się przedstawić Wam 5 takich bardzo istotnych punktów, które pozwolą Wam przetrwać blackout, a ostrzegają wszyscy nas naokoło, że coś takiego może wystąpić w każdym miejscu, w którym się znajdujecie. Czy to jest mieszkanie, czy to jest dom. Wszystkie te porady, które dzisiaj postaram się Wam przedstawić, pozwolą Wam na w miarę bezstresowe przetrzymanie jednego tygodnia. Jednego tygodnia tak naprawdę komfortowo, tak że będziecie mogli siedzieć u siebie w domciu i tylko patrzeć, co się dzieje na zewnątrz. A co może się dziać na zewnątrz? Jeśli taka sytuacja zaistnieje, no to można sobie wyobrazić. Naprawdę nie trzeba mieć jakiejś wielkiej wyobraźni, aby domyślać się, jak to może wyglądać u nas w Polsce. Większość osób niestety podchodzi do życia bardzo relaksacyjnie, bazują na tym, że wszystko zawsze będzie otwarte i nie mają w ogóle żadnych zapasów nawet na jeden dzień, kupują tylko z dnia na dzień to, co jest im potrzebne, aby funkcjonować. No, jeśli nastąpi blackout, nagle nie będzie ani wody, ani prądu, ani gazu. Co się wtedy wydarzy? No nagle wszystko przestanie funkcjonować. Możecie sobie wyobrazić, że nagle zostaną zamknięte sklepy, bo nie będzie można dokonać transakcji. Większość osób i tak nie ma już gotówki w portfelach, tylko posługują się plastikiem. Nie będzie prądu, nie będzie można zapłacić. Żaden sklep tego nie sprzeda. Również będzie problem ze sprzedażą za gotówkę. W dużych sklepach oni zawsze muszą paragon wystawić. Jak wystawią paragon, skoro prądu nie będzie? Więc dobrze przemyślcie to, co dzisiaj Wam przedstawię. I 5 punktów, które musicie spełnić, a jestem przekonany, że już w większości je spełniacie i to tylko będą małe korekty tego, abyście spokojnie przez tydzień mogli funkcjonować u siebie w domu, zamkniętych na cztery spusty, nigdzie nie wychodząc, bo wiadomo, co się będzie dziać, jak nagle nie będzie niczego. No, niczego w sensie nie będzie prądu, gazu, wody. Wszystko stanie i ludzie zaczną wariować. Rozpoczynamy. Jak widzicie, idzie zima, za oknami dzień jest coraz krótszy, temperatury idą zdecydowanie w dół. Powinniśmy zadbać w pierwszej kolejności, jako pierwszy punkt, o jedzenie i o wodę. Bo biorąc pod uwagę, że będzie blackout, nie będziemy mieli ani prądu, ani gazu, ani wody, no bo woda musi być w jakiś sposób przepompowana do naszych mieszkań, do naszych domów. Jeśli nie mamy własnej studni, niestety jesteśmy w kropce i bez jakichkolwiek zapasów wody i jedzenia będzie nam bardzo trudno przetrwać choćby tydzień. Więc zróbcie sobie rachunek sumienia, zerknijcie na własne półki, do lodówki i sprawdźcie, co aktualnie macie dostępne. Czy rzeczywiście to, co jest dostępne u Was, wystarczy na tydzień przetrwania nagle, gdy wszystko zostanie wyłączone.
Wiadomo, trudno jest zaplanować akurat blackout, że to nagle się stanie jutro czy tam pojutrze. Trzeba wziąć pod uwagę, że to może się wydarzyć w ciągu najbliższych 3 miesięcy. Więc robienie zakupów, rzeczy, które szybko się nie psują w dużych ilościach, no trochę mija się z celem, bo po prostu stracimy pieniądze, a wszystko nam się zepsuje. Więc dobrze jest pomyśleć nad produktami, które możemy przygotować samodzielnie w domu, a wiemy, że nie zepsują nam się przez dobre kilka miesięcy, a nawet lat. Więc zanotujcie na swojej liście zakupów rzeczy, które często jadacie, których nie macie aktualnie w posiadaniu w domu i które wasza rodzina z chęcią skonsumuje, gdy dojdzie do sytuacji takiej, że musimy bazować tylko i wyłącznie na rzeczach, które mamy u siebie w domu. Temat jedzenia i picia. Bierzmy pod uwagę, ile osób u nas mieszka. I to nie dotyczy tylko i wyłącznie ludzi, również zwierząt. Więc musimy zadbać o dobrostan nasz, naszej rodziny, no i czworonożnych czy tam dwunożnych, w zależności jakie zwierzaki macie, przyjaciół. Więc pierwsze, woda. Woda powinna być w domu w zapasie zawsze przynajmniej 20 litrów na osobę. Czyli jeśli macie możliwość uzupełnienia własnych butelek najzwyklejszą kranówką, proszę bardzo, zróbcie własną kalkulację, ile to jest 20 litrów, rozdysponujcie, trzymajcie to w zapasie. Jeśli chcecie pójść trochę na łatwiznę, możecie pójść do pierwszego lepszego sklepu, jeszcze ona jest, i kupić po prostu w 5-litrowych butelkach ekwiwalent odpowiedni, odpowiadający waszej rodzinie. Tak, żeby każdy miał na głowę 20 litrów wody. Z jedzeniem, jak już mówiłem, to już wedle własnego uznania, co po prostu spożywacie na co dzień. Nie mogą być to rzeczy, które psują się, muszą być takie, które na półkach naszych wytrzymają dobre kilka miesięcy, bo nie wiadomo, kiedy blackout nastąpi. Więc robienie zakupów <clears throat> w taki sposób, że nakupimy, nakupimy, nakupimy i nie będziemy w stanie tego spożytkować przez jakiś tam okres najbliższy, biorąc pod uwagę, że wtedy nic nie nastąpi, no to będzie problem, no wydamy pieniądze i je zmarnujemy. Więc zastanówcie się, jakie towary, które są długoterminowe, przez długi okres mogą leżeć na waszych półkach, jesteście w stanie w tym okresie zjeść, niezależnie od tego, czy blackout będzie, czy nie. Najlepiej niech to będą jakieś przetworzone warzywa i owoce lub jakieś konserwy mięsne lub jakieś słoiki z mięsem, jeśli oczywiście mięso jecie, niekoniecznie musi to być, mogą być to warzywa w puszkach, owoce w puszkach, to co lubicie i wiecie, że zostanie skonsumowane przez najbliższe 6 miesięcy.
A w razie W wykorzystacie je do, no wiadomo do czego, no do jedzenia, do wypicia. Wtedy, gdy nie będzie możliwości zakupu czegoś na zewnątrz. To jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą, która bardzo istotna jest, to jest przygotowanie miejsca, w którym się znajdujemy. Wiadomo, mamy jedzenie, mamy picie, świetnie, ale musimy wziąć pod uwagę, że nastąpi taka sytuacja, że nagle nie będzie ciepło w domu, jest zima na zewnątrz, temperatura ujemna. Przez krótki okres, wiadomo, temperatura będzie zachowana wewnątrz budynku i będzie pewnie na jakimś tam poziomie około 10 stopni, no ale przez dłuższy okres w taki sposób, w takim miejscu nie będziemy w stanie wytrzymać. Więc musimy zadbać, a to już pewnie macie, zadbać o ciepłe ubrania. Takie, które możemy na siebie wrzucić i choćby chodzić w nich w domu, tak żeby móc się ogrzać. Więc ciepłe ubrania, przygotujcie je, wiadomo, zima się zbliża, więc pewnie wychodzicie w nich na zewnątrz, więc to już na pewno jest u Was gotowe, więc weźcie tylko pod uwagę, że musicie je mieć. Więc jeśli macie je na przykład jakieś brudne z poprzedniego sezonu, wypierzcie je tak, żeby były przydatne od razu do użytku przez najbliższe miesiące. Skoro jesteśmy w domu, mamy jedzenie, mamy picie, mamy ciuchy, żeby się ubrać i jest nam relatywnie ciepło, potrzebujemy w następnej kolejności, to jest nasz trzeci punkt, ogólnie mówiąc sprzęt. Sprzęt, prosty sprzęt, tani sprzęt, który pozwoli nam przez właśnie ten trudny okres, gdy nie będzie ani prądu, ani wody, ani gazu, ani możliwości ocieplania się takimi konwencjonalnymi metodami, w jakiś sposób ogrzać, no i przygotować to jedzenie, które mamy przygotowane, leży na półkach. Wiadomo, trzeba w jakiś sposób je obrobić, żeby można było je zjeść. Więc następnym elementem, który od zawsze mówiłem, że powinno być w każdym domu, jest kuchenka turystyczna z kartuszami gazowymi. To jest źródło energii, które nie wymaga zewnętrznego, powiedzmy, jakiegoś tam zasilania. Po prostu wyciągamy kuchenkę nie elektryczną, tylko <laughs> gazową na kartusze, kładziemy w bezpiecznym miejscu i ją wykorzystujemy. Jeden kartusz, jak już kiedyś opowiadałem, wystarcza na około 2,5 do 3 godzin ciągłego palenia, więc nie dość, że ogrzejemy trochę pomieszczenie, wiadomo, trzeba je wentylować lekko, żeby czasami się tymi oparami gazowymi nie zatruć, ale patrząc jaka to jest niewielka ilość, myślę, że nie za wiele rzeczy powinno się złych wydarzyć. Na pewno będziemy mogli wykorzystać ten gaz do tego, aby przygotować jedzenie. Przy okazji się ogrzejemy, ale będziemy mogli przygotować herbatę z tej wody, którą mamy. Będziemy mogli upitrasić jakiś obiadek dla rodziny i dla zwierzaków, chociaż dla zwierzaków lepiej kupcie po prostu gotową karmę, żeby zaoszczędzić wszelkie dobra, które wykorzystujecie dla siebie i swojej rodziny, a zwierzęta niech mają własną karmę, która jak najbardziej dla nich jest dedykowana. Ale wracając do sprzętu. Pierwsze to jest kuchenka gazowa. Prosta rzecz, kosztuje naprawdę niewiele pieniędzy. Każdy w domu, czy tam w mieszkaniu, nawet w mieszkaniu, to za problem, to naprawdę zajmuje niewiele. To jest mała czarna walizeczka, która naprawdę jest bardzo przydatna i może Was uratować. W takim sensie, że będziecie w stanie przygotować na niej bardzo dużo rzeczy. Tak jakbyście mieli cały czas kuchenkę działającą na prąd, a tutaj będzie na gaz. Niewiele miejsca zajmuje, więc taką kuchenkę warto mieć, plus 28 kartuszy na 3 miesiące w zupełności wystarczy, jeśli będziecie dozować jej wykorzystywanie przez ten okres. Kuchenka kuchenką, ważne jest, aby mieć jakieś zasilanie w domu i możliwość oświetlania. Wiadomo, możemy mieć, pokazywałem Wam film jakiś czas temu o tym, co powinno być w torbie w samochodzie, ale również w domu możecie zastosować zasilanie bateryjne do tego, aby dom oświetlić. Teraz LEDowe lampki czy jakieś światełka nie zużywają dużej ilości energii elektrycznej i są w stanie dać nam dużą ilość światła. Ale kolejnym bardzo ciekawym pomysłem jest to, aby mieć, tak, może się to Wam wydać bardzo dziwne, znicze. Znicze, a na pewno wkłady takie zniczowe, które są w stanie palić się przez około 7-8 dni. Jeden. Więc zakup za 8 zł, bo tyle około kosztuje taki jeden wkład zniczowy, który pali się około 7-8 dni, pozwoli Wam na to, żebyście mieli światło w domu. Bo wiadomo, światła nie będzie, nie będzie prądu, więc będziemy siedzieć w ciemnościach. Dobrze by było, aby mieć właśnie w jakiś sposób możliwość oświetlenia naszego pomieszczenia. A akurat znicze <laughs> może wydadzą się niezbyt ciekawe, ale są bardzo praktyczne. Możecie się zdziwić, dlaczego nie wspomniałem o agregacie prądotwórczym. No, z prostego względu tutaj mówię o przygotowaniach i o rzeczach, które można mieć w każdym miejscu. Wiadomo, agregatu prądotwórczego, takiego na paliwo, nie będziecie mogli w stanie uruchomić w mieszkaniu. No może ktoś byłby w stanie, no ale po co? Bierzemy tutaj poprawkę, taką sytuację pod uwagę, że blackout będzie trwał około tygodnia, 2 tygodni maksymalnie. Temperatura na zewnątrz teraz jest dość niska, więc mamy takie warunki jak w lodówce, w okolicach kilku stopni do 5, 8, może mniej na zewnątrz. Więc jeśli mamy jakieś jedzenie, które wymaga chłodnych warunków przechowywania, zawsze możemy je wystawić na parapet lub ewentualnie w jakieś miejsce na zewnątrz, tak aby było schłodzone. Więc to, co mamy w lodówce, niekoniecznie się zmarnuje, będziemy mogli je dalej wykorzystywać, to co tam jest w niej, ale w taki, a nie inny sposób. Będziemy je przechowywać na zewnątrz, tam gdzie temperatura będzie dość niska. Raczej problemem będzie to, żeby to nam nie zamarzło, bo jak będzie zima i temperatura będzie poniżej 0 stopni, no to wtedy trzeba będzie uważać z tym, żeby nasze jedzenie nie zamarzło i będziemy mieli kolejne problemy, aby je rozmrozić i będziemy marnować, wiadomo, naszą kuchenkę gazową. Kolejny bardzo istotny element, czyli nasz punkt czwarty, jakby w naszym pięciopunktowym planie przygotowań na blackout jest, co jest? No co jest istotne? Higiena osobista i leki. To są bardzo ważne elementy. Bardzo prawdopodobne, że produkty chemiczne, w sensie mydła, różnego rodzaju szampony, <laughs> płyny dezynfekujące już posiadacie, ale jeśli nie, warto mieć kilka ekstra dodatkowych butelek, które posłużą w takiej sytuacji, gdy nie będziemy mieli możliwości uzupełnienia naszych zapasów. Tak samo z lekami. Leki, wiadomo, są osoby starsze, nie starsze, młode osoby też różnego rodzaju leki zażywają, bo mają swoje własne jakieś tam choroby. Musimy mieć zapas, tak aby móc funkcjonować. Wiadomo, nagrałem jakiś czas temu, chyba w ubiegłym roku film o tym, jak można zdobyć za niewielkie pieniądze 6-miesięczny zapas leków. Wystarczy udać się do lekarza i poprosić o przepisanie 6-miesięcznej recepty i zrealizować ją z dużym zapasem. W sensie, że będziemy mieli zapas na 6 miesięcy tego, co jest nam potrzebne, aby móc normalnie funkcjonować, bo wiadomo, wszystko padnie, w sensie nie będzie możliwości zakupienia tych leków, no gdzieś trzeba będzie funkcjonować, wiadomo, u nas w domu, w mieszkaniu, bo z niego nie będziemy się ruszać. To jest nasz właśnie przypadek, który opisuję na dzisiejszym spotkaniu. Więc zadbajcie o to, żeby mieć własne leki, te, które przyjmujecie, witaminy, suplementy diety, z których na co dzień korzystacie, tak aby Wam i Waszej rodzinie ich nie zabrakło. Jak już wspomniałem o lekach wcześniej, o produktach higienicznych, oczywiście jest to bardzo istotne. Bierzcie pod uwagę to, że macie bardzo ograniczoną ilość wody. Zakładając, że macie 20 litrów na osobę i głównie ta woda powinna zostać spożytkowana, no właśnie, spożytkowana, powinniśmy ją spożyć, <laughs> a nie zużyć, w sensie myć się nią. Powinniśmy pomyśleć o sposobie oczyszczania siebie, czy tam czyszczenia siebie, wykorzystujący niewielką ilość wody. Mogą być to po pierwsze różnego rodzaju Chusteczki takie już nasączone na przykład różnymi preparatami. Dla małych dzieci są wykorzystywane różnego rodzaju właśnie takie oczyszczające chusteczki. Można kupić i zaopatrzyć się w różnego rodzaju inne rozwiązania, które pozwolą Wam zminimalizować wykorzystywanie wody, a jednocześnie Wasza higiena osobista nie będzie na takim niskim poziomie, że pojawią się u Was jakieś problemy skórne lub po prostu coś się Wam może ze zdrowiem pogorszyć. Więc to jak najbardziej weźcie pod uwagę, żebyście mieli zapas, przynajmniej niewielki, jakąś ekstra jedną, dwie buteleczki różnych produktów higienicznych, chemicznych, które wykorzystujecie na co dzień. Tak, żeby w takiej sytuacji, gdy nie możecie wyjść, po prostu je macie w domu i je wykorzystujecie. I dotarliśmy do ostatniego punktu, który nazywa się pozostałe. To nasz piąty punkt, w którym oczywiście możemy zawrzeć wszystko, co jest nam potrzebne, ale powinniśmy w tym punkcie piątym głównie wziąć pod uwagę bezpieczeństwo naszego otoczenia, naszego miejsca, w którym się znajdujemy. Jeśli mieszkamy w mieszkaniu, to nie mamy zbytnio wpływu na to, co się będzie działo na innych kondygnacjach. Może zostać wywołany jakiś pożar, różne rzeczy mogą się wydarzyć. Ale zakładamy taką sytuację, że nie będzie jego i ewentualnie może być wtargnięcie do domu. Więc powinniście wziąć pod uwagę to, żeby zabezpieczyć główne wejście do waszego domu w taki sposób, aby intruzowi nie było łatwo się do niego dostać. Czyli jeśli macie drzwi jakieś metalowe lub są na tyle odporne na różnego rodzaju uderzenia, to świetnie. Dobrze by było zabezpieczyć je przed wyważeniem, czyli różnego rodzaju, może nie skoble, są takie specjalne systemy zabezpieczające właśnie przed wyważeniem i różnymi atakami od zewnątrz, żeby drzwi wyważyć, więc zainteresujcie się tym tematem, tak aby zabezpieczyć główne wejście do waszego domu. Dodatkowym aspektem może być posiadanie swego rodzaju broni do samoobrony. Są różnego rodzaju pistolety na kule gumowe, które możecie użyć, jakby ktoś zaczął was atakować i chciałby zrobić wam lub waszej rodzinie krzywdę. One w jakiś sposób odstraszą osoby atakujące przed dalszymi atakami w waszą stronę, więc możliwe, że tego typu rozwiązanie, które jest jak najbardziej legalne i jest dostępne w wielu sklepach ze sprzętem militarnym lub takim survivalowym, preppersowym, możecie to nabyć. One nie są jakoś specjalnie drogie, ale jeśli chcielibyście mieć coś takiego u siebie w domu, jak najbardziej możecie coś takiego nabyć.
Ważnym również elementem jest posiadanie możliwości komunikacji z innymi. Więc dobrym rozwiązaniem są krótkofalówki lub jakieś walkie-talkie, jeśli ktoś rzeczywiście będzie musiał wyjść na zewnątrz, takie w miarę z dużym zasięgiem kilku kilometrów, pewnie można coś takiego znaleźć w naszych sklepach. Jeśli dla Was jest to rozwiązanie, jak najbardziej warte jest to przemyślenia. Dodatkowo powinniśmy mieć w domu możliwość odbierania sygnałów z zewnątrz, w sensie posiadać odbiornik radiowy zasilany bateriami, tak żeby można było uzyskać informacje o tym, co się dzieje aktualnie na zewnątrz. Wiadomo, telewizja nie będzie funkcjonować, chyba że mamy możliwość zasilania telewizora, więc możliwe, że jakiś sygnał będziemy mogli odebrać. Ale jeśli będzie to taki totalny blackout, że wszystko zostanie wyłączone, no to nie za bardzo nam się to przyda. Ale jeśli będzie taka możliwość, to odbiornik radiowy zasilany bateryjnie jest jak najbardziej dobrym rozwiązaniem, żeby posiadać. Tak samo walkie-talkie z zasięgiem kilkukilometrowym, czyli takie telefony przenośne, ale nie telefony, które łączą się tylko i wyłącznie ze sobą. Jako dzieci na pewno się bawiliście czymś takim, rozmawiając ze swoimi przyjaciółmi. Ja w każdym razie coś takiego miałem, jak byłem dzieckiem. Więc to jest dobre rozwiązanie, jeśli chcemy się komunikować na niewielkich odległościach. Skoro już jesteśmy w bezpiecznym miejscu, mamy wszystkie te rzeczy, o których opowiadałem, mamy rodzinę, małe dzieci, to dobrze by było zaopatrzyć się w coś, co nie wpłynie negatywnie na ich stan psychiczny głównie. Bo nagła zmiana sytuacji, ciemno wszędzie, głucho wszędzie, małe dzieci mogą być bardzo wystraszone, więc musimy sprawić taką sytuację, żeby dzieci normalnie przez ten okres tygodnia, powiedzmy, nie wychodzenia z domu, były w stanie normalnie funkcjonować. Czyli prawdopodobnie już jak macie dzieci, macie różnego rodzaju gry, zabawki, książki, jakieś bloki do malowania, tak żeby po prostu zająć im czas i spędzić z nimi wspólnie te chwile, tak aby były dla nich jak najbardziej komfortowe i żeby nie odbiły się na ich psychice. Więc moi drodzy, to jest moje top 5 istotnych rzeczy, biorąc pod uwagę, że mamy blackout, zostajemy w miejscu, w którym jesteśmy, jego nie opuszczamy i nie bierzemy przypadku takiego pod uwagę, że nagle musimy go opuścić. Jeśli mielibyśmy dom opuścić lub mieszkanie, no to całkowicie inaczej powinno wyglądać nasze przygotowania lub przynajmniej częściowo inaczej, ale takiego scenariusza nie bierzemy pod uwagę. Dzisiaj scenariusz polegał na tym, że przygotowujemy się na pozostanie w domu na tydzień, 2 tygodnie.
Bez dostępu do tego, co mamy aktualnie, czyli do prądu, że nam światło świeci i możemy zasilać nasze urządzenia, bez wody, bez gazu, bez ogrzewania. Generalnie siedzimy w ciemnościach i musimy sobie dać radę, bez wychodzenia na zewnątrz. Mam nadzieję, że te 5 tematów, które poruszyłem dzisiaj trochę długo, bo wyszło około 20 minut, <laughs> uznacie za praktyczne i przynajmniej częściowo postaracie się do nich zastosować. Ja serdecznie Was do tego zapraszam. Na pewno jeśli dojdzie do takiej sytuacji, będzie Wam o wiele łatwiej. Nie będziecie panikować, nie będziecie wylatywać w ostatniej chwili do sklepów i wyrywać sobie towary, które jeszcze tam jakieś będą, z rąk, narażać siebie lub najbliższych na jakieś niebezpieczeństwo, więc zróbcie to zawczasu. Wiadomo, zima się zbliża, różnie to może być. Lepiej zadbać to teraz niż później z walonym językiem biegać i szukać rozwiązań, które pozwoliłyby Wam normalnie funkcjonować. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia następnym razem.